Cześć, dzień dobry w ten piękny sobotni poranek. No już może nie do końca poranek, bo już tak naprawdę u mnie jest południe, jak teraz to nagrywam, natomiast jest przepiękna pogoda. No i w końcu mam nadzieję zrealizować cel z zeszłego tygodnia, kiedy jeszcze nie wiedziałem, że dojadą mi tak mocno e, te wirusowe problemy. Czyli idę sobie pobiegać, taką mam nadzieję zrobić przynajmniej przebieżkę pomiędzy dziesięć a dwadzieścia kilometrów. Taką już trochę też pierwszą przymiarkę pod półmaraton, który jest pod koniec marca. Zobaczymy. Ostatnio prawie w ogóle nie biegam, więc tak naprawdę raczej średnio tutaj z tą formą biegową. Natomiast no, muszę trochę kilometrów wybiegać, żeby poczuć się po prostu bardziej komfortowo. Waga poleciała w dół, więc też powinno być łatwiej, ee, przynajmniej tak na logikę. Także zobaczymy. Póki co dzisiaj nie lecę na czas, lecę po prostu na dystans. No i spędzić trochę czasu w spokoju, na słońcu, na świeżym powietrzu. Do usłyszenia później. Uff, tego mi brakowało. Świetna przebieżka, świetne okoliczności, pogoda doskonała po prostu. Dawno nie miałem takiego biegania. Tutaj o, proszę, szesnaście jeden. Także tutaj zobaczmy tempo żółwie siedem dwadzieścia średnio, natomiast prawie dwie godziny biegania. Ale Czuję się zajebiście, warto było. W trakcie biegania dość sporo sobie myślałem o rekrutacjach eee, i przyszła mi do głowy taka refleksja, mianowicie mm, brałem udział w wielu rekrutacjach. Jako osoba poszukująca pracy, myślę, że spokojnie w kilkudziesięciu. Jako osoba oferująca pracę, mm, o paręnaście na pewno. E, zatrudniałem programistów, zatrudniałem testerów, zatrudniałem sprzedawców, e, zatrudniałem również analityków, także gdzieś tam jakieś doświadczenia miałem głównie w branży I T. Natomiast no właśnie, tak jak teraz, e, jakby uczę się czegoś zupełnie nowego, ponieważ rekrutuję sprzedawców sam, jednocześnie nie posiadając odpowiedniego backgroundu sprzedażowego, więc jest to dla mnie pewna trudność. Natomiast e, zrozumiałem tak naprawdę już dość istotną różnicę pomiędzy e, byciem rekrutowanym a rekrutowaniem. Mam tutaj na myśli podejście, mindset. I już mówię, o co chodzi. Mm, to, z czym sam się dotychczas spotykałem i to jak sam też się zachowywałem na takich rozmowach o pracę, w momencie kiedy jej szukałem, to jest taka postawa, w której próbujemy się zaprezentować z możliwie jak najlepszej strony. I no to jest oczywiście naturalne, tak jakby jest to element sprzedawania siebie. Natomiast <clears throat> to, co jest istotne, to to, że zapominamy o tym, aby mówić językiem wartości. I większość rozmów tak naprawdę przebiega w dość podobny sposób. Kandydat przychodzi i zaczyna się litania po prostu yy, samych opowiadania o sobie w samych superlatywach. Yy, robiłem to, zajmowałem się tym, byłem na takim stanowisku, w takiej organizacji, ukończyłem takie kursy, ukończyłem taką uczelnię, e, zrobiłem tyle projektów, zarządzałem tyloma osobami, takimi zespołami i tak dalej, i tak dalej. Super. Tylko to mi nie mówi tak naprawdę, na ile ta osoba jest dobra w tym, co robi. Bo wiecie, można spędzić wiele lat w jednej organizacji, będąc na jakimś stanowisku i można na przykład rozwinąć swój startup, sprzedać ten startup. I teraz pytanie. <laughs> Czyje kompetencje prawdopodobnie są szersze i jednocześnie czyje kompetencje są głębsze. Trochę też to, o czym wczoraj mówiłem, czyli ktoś, kto się specjalizuje w czymś, ale jednocześnie posiada wiedzę z wielu różnych innych obszarów biznesowych. Prawdopodobnie ten ktoś, kto rozwijał startup, ponieważ musiał wchodzić w wiele ról jednocześnie, musiał się nauczyć bardzo wielu rzeczy, <clears throat> plus też no, nie mógł po prostu usiąść i powiedzieć, to nie moje, ja się tym nie zajmuję, od tego jest ktoś inny, ponieważ no, nie, prowadząc własną firmę rzadko kiedy mamy taki komfort. Tak? W pewnym momencie już tak może być, natomiast na początku nigdy nie mamy takiego komfortu. E, oczywiście też nie chcę teraz negować sytuacji, w której ktoś spędza wiele lat w jednej organizacji i pracuje tam jako specjalista, ekspert, menadżer, ktokolwiek.
I nie mówię, że taka osoba do niczego się nie nadaje. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że to, że ktoś gdzieś był zatrudniony jako, nie wiem, project manager w dużym korpo, nie oznacza jednocześnie, że on dowoził projekty zachowując odpowiednią rentowność. Tak? Nie, nie oznacza jednocześnie, że zdobywał nagrody za najlepsze wdrożenia, za optymalizację procesów, za jakiekolwiek inne elementy, które z naszej perspektywy mogą być istotne. No i właśnie tutaj też skąd w ogóle ta myśl? Ponieważ przyszły mi do głowy takie dwa najczęstsze, najpowszechniejsze błędy, z którymi się spotykam, a które zauważyłem, że są dla mnie niezwykle widoczne w sytuacji, kiedy jestem po drugiej stronie stołu, czyli jestem pracodawcą, jestem osobą, która poszukuje kogoś do pracy. No i właśnie to jest ta druga perspektywa, w której byłem dużo rzadziej i o której nigdy nie myślałem. Zazwyczaj jak szedłem na rozmowę właśnie, to robiłem autoprezentację siebie, jaki to ja nie jestem super najlepszy, bo robiłem tyle, a tyle. Teraz jakby dostrzegam inną potrzebę. Mam inną potrzebę i, i staram się wyłuskać u kandydatów coś zupełnie innego. I najwięcej wartości daje mi to, kiedy kandydat sam potrafi prowadzić rozmowę w określony sposób, tak że ja nie muszę go ukierunkowywać. I właśnie o tym teraz chciałbym powiedzieć. Pierwszą kwestią, a zarazem błędem, na który się napotykam, jest to, kiedy ktoś przychodzi na rozmowę i zaczyna opowiadać o sobie dokładnie to samo, co ma w C V, na profilu LinkedInie, czyli pracowałem bądź pracuję tu i tu, na stanowisku takim a takim, zajmuję się tym i tym. Ekstra. Tylko że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków to, czym ty się zajmujesz, to jest copy-paste zrobione z oferty pracy, yy, którą otrzymałeś w poprzednim miejscu pracy, a nie twój faktyczny zakres obowiązków. A nawet jeśli to jest twój faktyczny zakres obowiązków, to nadal mi to nic nie mówi. Bo to, że zajmujesz się, nie wiem, pozyskiwaniem klientów, czy zarządzaniem projektami, czy yy, rekomendowaniem technologii, czy czymkolwiek innym, no to jest takie masło maślane. No super. Ja się zajmuję prowadzeniem firmy. Czy cokolwiek ci to mówi? No niekoniecznie. No i właśnie, i to jest, to jest jeden z takich pierwszych elementów, które e, powodują, że tak naprawdę rozmawiamy z kimś na takim bardzo powierzchownym poziomie ogólności. My nie wiemy, co ten człowiek jest w stanie nam zaoferować tak długo, jak ten człowiek nie zacznie nam mówić o tym, jakie miał osiągnięcia. I właśnie kwestia braku osiągnięć, czy braku jakby wyszczególnienia tych osiągnięć w trakcie rozmowy, w trakcie autoprezentacji, to jest element, który jest niezwykle istotny, ponieważ Ja już kiedyś, pamiętam, lata temu e, zastanawiałem się, w jaki sposób mógłbym przerobić swoje C V, jeszcze jak szukałem aktywnie pracy, no i wtedy stwierdziłem, że w sumie kogo obchodzi, jaki ja mam zakres obowiązków na danym stanowisku. I wtedy w, we wszystkich pozycjach zacząłem wypisywać swoje osiągnięcia, co udało mi się zrealizować. Jeżeli zrealizowałem jakiś projekt, to jaka była korzyść biznesowa z tego projektu? Nie wiem, skrócenie procesu obsługi wniosków o piętnaście procent, przyspieszenie jakiegoś innego procesu, wzrost wolumenu sprzedaży o określoną liczbę procent i tak dalej, i tak dalej. To są już realne, wymierne, konkretne liczby. I na tym już można pokazać to, na ile jesteśmy skuteczni. I podobnej informacji ja, jako pracodawca, oczekuję od potencjalnego kandydata. Jeżeli on przychodzi na rozmowę o pracę, na przykład na stanowisko sprzedażowe, to tak naprawdę nie obchodzi mnie, co ten człowiek robił bądź robi w aktualnej organizacji. Mnie interesuje, jakie on miał wyniki. Czy on robił targety, czy nawet się do nich nie zbliżał i dlatego szuka nowej pracy. Czy y, udało mu się zrealizować budżet na poziomie X czy Y? Czy sprzedawał produkty za pięćset złotych sztuka, czy za pięć tysięcy, czy za pięćset tysięcy? To są rzeczy, które mówią mi wtedy realnie o tym, na ile dana osoba jest rzeczywiście kimś, kogo ja poszukuję i kimś, kto prawdopodobnie sprawdzi się do e, mojego procesu sprzedaży. Bo, no bo wiecie, jakby sprzedawać można różne rzeczy. I to, że ty się zajmujesz tym samym, tylko w innej organizacji, nie oznacza, że ty będziesz umiał robić to samo u nas. No i <clears throat> to jest właśnie ten pierwszy tak naprawdę minus, pierwszy błąd, który jest bardzo często popełniany. I tutaj też chciałbym od razu przestrzec. Pamiętajcie, drodzy kandydaci, o tym. <laughs> Jak idziecie na rozmowę, zastanówcie się, jakie macie osiągnięcia, realne osiągnięcia, które da się przedstawić liczbami. To was postawi w dużo lepszym świetle, niż jak będziecie po prostu robić opowiadanie o tym, jacy wy nie jesteście super zajebiści, co można wyczytać z waszego C V lub LinkedIna i w większości przypadków tak naprawdę jest zwykłym laniem wody. Drugi błąd, z którym też dość często spotykam się w trakcie rozmów, właśnie w szczególności ze z kandydatami na sprzedawców, to jest, mm, nie wiem, czy to jest kwestia ego, czy kwestia pewnej postawy, którą tacy kandydaci chcą e, zaprezentować w trakcie rozmowy, że oni są tacy pewni siebie i tacy super ekstra skuteczni. Mm, to jest generalnie wytykanie błędów i pokazywanie, jacy to my nie jesteśmy super ekstra zajebiści, jak my wszystko pozmieniamy i jak my wszystko usprawnimy. Jeżeli przychodzisz na rozmowę do jakiejkolwiek firmy i widzisz, że pewne rzeczy e, mogł, można byłoby zorganizować inaczej, lepiej, że być może pewne, nie wiem, kampanie, z którymi miałeś do czynienia e, i udało ci się w jakiś sposób je ocenić, ty zrobiłbyś lepiej, to nie przychodź i nie wypominaj i nie mów o tym, że no tu robicie źle, tutaj powinniście zrobić inaczej, a tutaj to coś tam, bo tak naprawdę wcale nie stawiasz się w dużo lepszym świetle. Stawiasz się w świetle po prostu zwykłego buca, który przychodzi i się wymądrza. I nie znam nikogo, kto doceniałby tego typu postawę, ponieważ tak naprawdę w poszukiwaniu osoby do pracy nie chodzi tylko i wyłącznie o jej wiedzę i kompetencje. Chodzi również o dopasowanie do kultury organizacyjnej. I tak długo, jak organizacja dba o aspekt kultury organizacyjnej, która buduje się tak naprawdę od pierwszego dnia istnienia firmy i wynika z wartości, które są najważniejsze dla founderów, tak długo jak firma zwraca na to uwagę i na tak zwany culture fit, tak długo z taką postawą prawdopodobnie nie uda ci się odnaleźć po prostu w żadnym fajnym miejscu. Nie zostaniesz przyjęty. Właśnie ze względu na to, że nikt nie chce pracować z dupkami i z bucami, którzy zawsze wszystko wiedzą najlepiej i się wymądrzają. E, także to jest taki element, który rozumiem, że wynika często z dobrych intencji, że, że po prostu poświęciliśmy swój czas, włożyliśmy w to jakiś wysiłek po to, żeby zidentyfikować pewne bolączki, wąskie gardła i chcemy od razu przyjść z rozwiązaniem. Natomiast jeżeli chcesz przyjść z takim rozwiązaniem, to nie przychodź w formie e, takiej pasywno-agresywnej, gdzie ty po prostu mówisz, że hehe, to jest do dupy i w ogóle i ja to zrobię lepiej, bo ja jestem najlepszy i zatrudnij mnie, to ci pokażę, jak to zrobić, bo, no bo to nie jest najlepsza strategia. No i kolejny element właśnie, który wynika z tego wszystkiego, to jest kwestia związana, e, powiązana tak naprawdę z punktem poprzednim i z tym. Czyli sytuacja, w której ktoś potrafi opowiadać godzinami, czym on się nie zajmował w danej organizacji, albo potrafi w taki właśnie dość bucowaty sposób opowiadać o tym, co on by nie zmienił. Natomiast rzadko kiedy udaje się trafić na osoby, które z taką pewną pokorą i szacunkiem do drugiej osoby, do drugiej strony podchodzą na zasadzie: hej, w poprzednich organizacjach zajmowałem się pewnymi rzeczami i pozwoliło mi to osiągnąć X, Y, Z. Dało to wymierne rezultaty w postaci takich, a nie innych liczb. I wydaje mi się, że twoja organizacja, twój projekt, twój zespół, twoi ludzie mogą mieć problem z obszarem X. I z racji na to, że ja mam doświadczenia i w poprzednich organizacjach udało mi się podobne problemy wyeliminować, zminimalizować, poprawić wyniki o x procent, bądź złotych, bądź czegokolwiek innego, to jestem niemalże pewny, że w twojej organizacji będę w stanie poprawić, zrobić dokładnie coś podobnego.
I no i widzicie, to, to brzmi zupełnie inaczej. Jest mało ludzi, którzy autentycznie starają się zrozumieć, jaki ty możesz mieć problem jako pracodawca, jako szef i przyjść z pewną propozycją rozwiązania tego problemu. Pokazać, że są najlepszym wyborem do tego, żeby rozwiązać twoje problemy. To jest trochę jak w technikach sprzedażowych. Po prostu w sytuacji, kiedy słucha się klienta i udaje się dostrzec, gdzie ten klient ma tak naprawdę pewien ból, to staramy się pogłębić ten ból po to, żeby później zaoferować rozwiązanie w postaci zaszycia tej rany, tak, i przyklejenia plasterka. I, i właśnie analogiczne podejście tak naprawdę tutaj powinno funkcjonować też w rekrutacji. W rekrutacji, w której chcemy pokazać, że my nie myślimy tylko i wyłącznie o pieniądzach. Że my nie przyszliśmy tutaj tylko dlatego, że no tak, jesteście super fajną firmą, fajną misję macie i w ogóle wszystko macie super, ale zatrudnij mnie, bo tak naprawdę jedyne, co mnie interesuje w życiu, to nie umieranie z głodu i teraz chcę zarabiać piętnaście tysięcy miesięcznie. Ekstra. Każdy chciałby zarabiać piętnaście tysięcy miesięcznie. I ja nie mówię teraz, że to jest dużo pieniędzy, ale też nie jest mało. I jednocześnie, jeżeli ktokolwiek ma zarabiać już jakieś większe pieniądze, to dobrze by było, żeby wykazywał się inicjatywą. Żeby ta inicjatywa wynikała z pewnej e, takiej wewnętrznej, z takiego wewnętrznego poczucia, że ja chcę pomagać, bo jestem w czymś dobry, bo umiem to robić i zdaję sobie sprawę, że w ten sposób buduję swoją przyszłość. Bo po prostu mając taką postawę, zachowując się w określony sposób, jest bardzo duża szansa na to, że po pierwsze zostanę zatrudniony, a po drugie e, mój szef będzie mnie doceniał. I być może dzisiaj mnie zatrudnia na stanowisko specjalisty, a może za rok, dwa lata zostanę menadżerem, a może za trzy lata już będę dyrektorem. Jeżeli ktoś ma takie aspiracje. To jest niezwykle istotny element, żeby w sposób właśnie nie taki, jak mówiłem w punkcie drugim, nie, nie w taki przemądrzały, bucowaty, chamski sposób i jednocześnie nie w taki sposób, jak mówiłem w punkcie pierwszym, że tak, robiłem to, to i to i zajmowałem się tym i tym i tym w organizacjach X Y Z i zrobiłem tyle projektów, bo, bo to, to, to są jakby nijakie informacje. Wyciągnij esencję z jednego, wyciągnij esencję z drugiego. Przyjdź i powiedz, wiem, drogi przyszły szefie, gdzie leży twój problem. Prawdopodobny, no bo nie możesz mieć nigdy pewności. Wiem, gdzie prawdopodobnie leży twój problem. I ja już podobne problemy rozwiązywałem. W firmie X, w firmie Y, na projekcie takim, takim poprawiłem sytuację i wynik był taki, taki, taki.
Przychodzę teraz do ciebie i uważam, że jestem najlepszą osobą, którą mógłbyś zatrudnić w tej chwili, ponieważ jestem w stanie rozwiązać ten problem. A jak rozwiążę ten problem, to rozwiążę również wiele innych. Po prostu jestem egzekutorem, jestem człowiekiem do zadań specjalnych. Weź mnie. E, to stawia sytuację w zupełnie inny sposób. Ja uwielbiam rozmawiać z takimi ludźmi. Uwielbiam rozmawiać z ludźmi, którzy nie przychodzą i nie generują problemów. Tylko przychodzą, jeżeli wiedzą, że jest jakiś problem, to od razu też przychodzą z pewną propozycją jego rozwiązania i albo potrzebują zgody, akceptacji budżetu, albo czasem po prostu przychodzą i mówią, że już coś zrobili. Czasem po przebaczenie, tak? <laughs> Ale, ale co do zasady yy, to jest ten poziom samodzielności, który pozwala wtedy mnie jako szefowi skupić się na tym, co ważne, a moim pracownikom daje odpowiednio dużo niezależności w działaniu i odpowiedzialności za obszar, do którego zostali zatrudnieni. Także tak, to są takie moje trzy tipy tak naprawdę dotyczące rekrutacji, dotyczące tego, w jaki sposób się lepiej prezentować na rozmowach o pracę, jak zwiększyć swoje szanse na znalezienie swojej pracy marzeń. Mam nadzieję, że okażą się one dla Was przydatne, owocne i że gdzieś tam ostatecznie po tym, jak uda, po, po tym, jak je wykorzystacie, uda Wam się znaleźć rzeczywiście pracę taką, jaką chcieliście mieć, a być może z różnych powodów wcześniej nie udawało się jej zdobyć. Także życzę powodzenia, <laughs> życzę spokojnego weekendu, miłej soboty, no i do usłyszenia jutro. Dzięki za Twój czas. Hej!